Cześć, witajcie, z tej strony alekso osiemdziesiąt. Dzisiaj sobie zbudujemy level minus zero, bo wielu was o niego prosiło. Generalnie stworzyłem go na podstawie zdjęć z fandomu, więc wygląd może się trochę nie zgadzać z tym, co myśleliście, że będzie. Ale generalnie wam przedstawię go. Więc tak, level minus zero jest dokładnie tym samym co level zero, tylko że odwrócone ma kolory. Bo dosłownie nie ma żadnych kolorów, jest tylko fiolet, żółty i czarny, a wszędzie występują najróżniejsze zakłócenia, które przedstawiłem tutaj jako e, perle... E, no to, to światło z żab z jeden dziewiętnaście. Więc tak się to prezentuje. Zamiast światła na górze po prostu dałem jako ten i to moim zdaniem wygląda pięknie. Dobra, więc zaczynamy naszą przygodę z budowaniem od tego, żeby wypełnić różowym, e, fioletowym, fioletowym betonem podłogę na czanku. Następnie robimy sobie parę ścian z fioleta, w których umieścimy nasze lampy, żabie lampy. Więc tak, wysokość tego to jest pięć każdej tej, bo mamy cztery bloki wysokości w przeciwieństwie do zwykłego zero. To mamy tutaj, tam były trzy, tutaj są cztery, bo ładniej to wygląda. I tak, wstawiamy sobie lampy. Jedna kratka odstępu, aż do maksymalnej wysokości. I tutaj dajemy początek sufitu. Ok, teraz budujemy sobie na przykład filar żółty, czarną ścianę. Tutaj mam dużo ścian podwójnej grubości, o dwa bloki grubości, bo moim zdaniem one są po prostu ładne. W ogóle muszę wam powiedzieć, że tak śmiesznie to teraz będzie wyglądało na moim kanale, bo kręcę to dwudziestego sierpnia, a filmik wyjdzie jeszcze przed... T, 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 kiedy on wyjdzie? A filmik wyjdzie chyba dwudziestego piątego, czyli wyjdzie wcześniej niż filmik, który nagrywałem wczoraj, dziewiętnastego sierpnia, z levelu sześćdziesiątego szóstego. Czekajcie, sobie ustawię czas, timeset jeden. Dajemy taki sufit fioletowy, a potem dodamy do tego fioletowego sufitu, dodamy lekkie odcienie żół-, żółte i czarne. Znaczy czarne to może nie, ale żółte. Dajmy sobie, o ja to pamiętam, jak budowałem na tym, na zerowym.
Taka ściana bez sensu, w której są drzwi. Eee, gdzie są drzwi w mechanizmach? Tutaj dam, że takie drzwi. Nie. W ogóle teksturka drzwi się zmieniła od ostatniego momentu, kiedy grałem. To po prostu nie dajcie tutaj drzwi. Wcześniej próbowałem dać drzwi, ale też nie wychodziło to za dobrze. Nie dawajcie drzwi, po prostu takie przejście bez niczego. Okej. Mamy takie piękne pomieszczenie. Tutaj damy jeszcze jeden żółty filar, ale teraz bardziej taki ścienny filar, taki długi, podłużny, prostokątny. Taki popro- I teraz tutaj dajemy na suficie przebłysk żółci. Takie krótkie miejsce, w którym nic nie ma, tylko jest po prostu taka żółć. Dajmy sobie jeszcze jedną ścianę z takim narożnikiem. Tutaj oczywiście też damy lampę, żeby to ładnie wyglądało. O. Ok, teraz dobudujmy sobie tutaj sufit. Tutaj możemy dobudować taki czarny filar. I w sumie to wszystko. Właśnie zbudowaliśmy razem pokój levelu minus zero. Więc w sumie to już się mogę pożegnać, więc napiszcie, co sądzicie o tym designie. Jeżeli wam się spodobało, dajcie lajka, suba, napiszcie komentarz. Ja byłem alekso dwa tysiące dziesięć, to był level minus zero. Trzymajcie się, cześć!